Ważne ogłoszenie. Zanim zaczniecie oglądać, miejcie świadomość, że tutaj w grze do maksymalnie Golda trzy wdarł nam się Ascendant dwa. Chłop oszukał nas perfidnie i my jako moderacja zdążyliśmy wyłapać, że coś jest nie tak, że jego movement nie jest taki, jaki powinien i zaczęliśmy reagować. Niestety nie mieliśmy za wiele co zrobić i skończyło się na tym, że drużyna wygrała dwa zero, więc nie oczekujcie tutaj świetnych klipów, bo nie będzie, bo jedyne klipy, które były świetne, to były tylko jego, bo jedyne co, co ktoś robił, to w sumie on. Tu będzie to, co się działo oprócz tego. Rzeczy związane z ludźmi, którzy płakali na głosowym w tym momencie i parę akcji drużyny przeciwnej bez tego gracza, więc no, nie zawiedźcie się. Nika. Oj, tutaj leci, leci, leci ult. Troszkę i nikogo akurat nie trafia i dostaje od Wordesa z operatora, Magmatic zabija. Nie, Kabi zabija Monkey Gaminga, a Magmatic widzi tutaj Karimka na ścianie i został tylko Wortles z jego operatorem, który rezuje Toszka.
Spike down A. One enemy remaining.
Oj, tutaj ładne zagranie z operatora.
One enemy remaining.
O! Tu się zapowiada na coś więcej. I z jego pleców idzie... Idzie... Idzie Reyna, zobaczmy jak, jak on to zechce rozegrać, ma trzydzieści trzy sekundy.
thirty seconds left.
Przy czym jest szansa na pentę, ponieważ zabił już czwórkę, w tym jednego co prawda zrezowanego. I widzimy, że nawet atakerci mówią mu, z której on może pójść strony. I plantuje sobie na chillku. Ale w tym czasie Drippy już zmienia stronę. Ale... Oj, nie trafia! Oj, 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 oj. Na noże i jest klacz! Penta, pomimo tego, że Drippy zabił go pewnie na chillku, pomimo tego, to tak czy siak zrobił Ace'a i w sumie gdy... I pięć fragów więcej, jeden jest więcej, bo był rez? W sumie tego, w sumie tego nie było.
Będzie szaki.
Nie.
Ale pomijmy fakt tego, że dro-, że, że Drippy wcale, a wcale nie miał broni, którą mógł go zabić.
Nie, no to jest super.
Nie, cii, cii, mały pół. Ale jak czy siak bardzo ładnie. Właśnie ten jeden frag z operatora.
Poxpo to już naprawdę leży i kwiczy, Marla.
Pax już ma problemy mentalne.
A,
Piszę, czekajcie. Pop.
Weszło mu zmi.
Czy tobie już psycha siada?
Azu!
Tak.
Nie muszę płacić za terapeutę.
Tak, Boxpo się odrabia.
Nie! Eee, zmont...
No, czemu musisz?
<laughs> Albo sam, albo sam to później zobacz, albo sam to widzisz na czacie teraz, albo zobaczysz to na pięknym montażu, bo już mam kurwa plan. WordPressem. To zobaczymy, czy coś z tego wyniknie, bo póki co Drip tutaj ym, o mały włos uratował się od... Eee, skupię się dalej na komentowaniu, bo Drippy tutaj prawie dostał z operatora. A na midzie będzie wychodzić Magmatic i będzie czekać się na pizzy na randkę z pra po, prawdopodobnie Worthlessem. Ale jak już widzimy, jest więcej chętnych na midzie na tą... Jak, tylko Worthless o tym nie wie. I w takim razie gdzie idzie Kapix? Czy on sklaczuje trzynastą i zwycięską rundę dla jego teamu? Czy może z pleców zaraz wyjdzie mu Karimek i wpakuje parę bań od tyłu? Hmm. Zobaczmy, póki co Worthless nadal siedzi na drzewku, a Kapix trafi, traci czas.
Ten seconds left.
Poxpo płacze w tle! To są emocje.
To bardziej był śmiech przez łzy. <laughs>
Spike planted.
Bardzo możliwe, nie wiemy, co siedzi w jego duszy w tym momencie, wiemy tylko jedno, że na pewno jest to żal i problemy psychiczne, których nabawił się przez ten turniej, pomimo i tak już wielu z nich.
Bomb buddy out.
Karimek widzi Kapixa, wie, gdzie on jest, zobaczmy, czy Worthless wyjdzie z drugiej strony i jakoś pomoże swojemu teammate'owi. Tak, smokuje. Przez to Kapix nie ma widoku. I Worthless będzie chciał tu zrobić z operatora. Tylko czy to jest mądre?
Last player standing.
I nie dali rady przez operatora, którego wziął i niestety trzyna...
A, no i niestety trzynasta runda.
Popłacze, wiwaty, ludzie szaleją, trzynasta runda! Wygrana tym samym team...
<laughs>
<laughs> Nie mogę. Tym samym... Tym, fu, y, tym, tym samym team Muna, Tomka, Saturna i Magma.